Jest taki samochód, któremu na polskim rynku jako jedynemu udało się delikatnie podgryźć Mercedesa, B M W i Audi, jeżeli chodzi o segment E. I był to Lexus E S. A dzisiaj pokazujemy Wam jego nową generację. Jeszcze przedprodukcyjną, jeszcze nie jeżdżącą, ale już taką, która pokazuje, jak to auto będzie się prezentowało i czy ma szansę powtórzyć sukces poprzednika. Nowy E S powstał na tej samej platformie co R X i N X, które zadebiutowały kilka lat temu. Ale na tej samej nie oznacza, że takiej samej, bo oczywiście odpowiednio ją przeskalowano i dostosowano do zupełnie nowego nadwozia, bo tam mamy suwy, a tutaj mamy klasyczną limuzynę, choć jej końcówka mogłaby sugerować ten tył, że to jest liftback, ale wcale tak nie jest, do tego wrócimy później. Natomiast względem poprzednika auto urosło i to niebywale urosło, ponieważ tylko na długości zyskało siedemnaście centymetrów i ma pięć metrów czternaście centymetrów. To więcej niż Mercedes E-klasa, to więcej niż Audi A sześć nowe, a nawet więcej niż B M W serii pięć, które przecież w najnowszej generacji już ma ponad pięć metrów długości. Tutaj dokładnie pięćset czternaście centymetrów. Ale jeżeli chodzi już o sam rozstaw osi, to tutaj mamy dwa metry dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, czyli ulega to auto pod tym względem i Mercedesowi, i B M W, a jedynie o trzy centymetry jest ten rozstaw osi dłuższy niż w Audi A sześć. Jeżeli chodzi o szerokość, to zdecydowanie jest to faworyt. Żadne auto tej niemieckiej trójcy nie jest szersze od nowego E S-a, który względem poprzednika jest szerszy o pięć i pół centymetra. Niestety urosło mu się również na wysokość. Niestety, no bo limuzyny powinny być raczej niskie, a tutaj mamy aż jedenaście centymetrów więcej niż w poprzedniku, aż dziesięć centymetrów więcej niż w Mercedesie, nawet więcej o kilka centymetrów niż w B M W, które platformę również ma przystosowaną do silników i spalinowych, i elektrycznych. I dokładnie tak samo jest w nowym E S-ie. Urosło mu się na wysokość dlatego, że będzie występował w wersji i hybrydowej, i elektrycznej. Przez to, że ta platforma tak się zuniwersalizowała, no to trzeba było ją zrobić w tym miejscu grubszą, żeby tam weszły nam akumulatory. Jak zrobiliśmy ją w tym miejscu grubszą, to całe auto poszło do góry o dziesięć centymetrów. To spowodowało jeszcze jedno, a w zasadzie dwie rzeczy. Jedna to jest to. Tutaj mamy wersję hybrydową, ale już widać, że w momencie, kiedy przyjdzie nam tutaj akumulator, to on będzie nam ograniczał nieco prześwit, więc żeby on był w miarę bezpieczny, to trzeba było całą budę podnieść trochę do góry. A jak podnieśliśmy całą budę do góry, to trzeba było zrobić jeszcze jedną rzecz, mianowicie zastosować inny rozmiar kół. W hybrydzie standardem i jedyną opcją będą dziewiętnastocalowe felgi, dokładnie takie jak mamy tutaj. Ale one mają rozmiar dwieście trzydzieści pięć na pięćdziesiąt pięć.
Czyli są prawie takie jak w Lexusie R X. Średnica całego koła jest tylko dwa centymetry mniejsza niż w R X-ie. I nie zamówicie do hybrydy dwudziestek jeden. Te będą dostępne tylko w wersjach elektrycznych. Natomiast to pokazuje, że samochód rzeczywiście został przystosowany do dwóch rodzajów napędów, elektrycznego i hybrydowego, ale niesie to za sobą pewne konsekwencje i jak się na niego spojrzy, to na szczęście jest na tyle długi i na szczęście ma na tyle ładne i fajne kształty, że tej wysokości nie widać gołym okiem, ale prawdziwe cyfry i liczby mówią zupełnie co innego. Jeżeli mam być szczery, to na zdjęciach to auto w ogóle mi się nie podobało. Jakieś takie pokraczne, straciło swój elegancki charakter, wydawało mi się zbyt nowatorskie, jeżeli chodzi o przetłoczenia, jeżeli chodzi generalnie o całą linię. Ale na żywo, z ręką na sercu Wam mówię, wygląda genialnie. Do tego stopnia genialnie, że jak patrzę na to przetłoczenie maski, to mówię, jak im w ogóle się to udało zrobić. Tu jedno przetłoczenie, tu drugie przetłoczenie, tu trzecie przetłoczenie. Jak pójdziemy sobie dalej w głąb samochodu, to tu mamy ciekawy zabieg, który już w ogóle do mnie nie przemawiał, jak patrzyłem na zdjęcia, ale że w rzeczywistości, przynajmniej w tym świetle tutaj w studio, które nam się odbija, wygląda świetnie. Super rozwiązano kwestię klamek, bo z jednej strony są zlicowane, jak w niektórych samochodach z nadwoziem, ale tam był taki problem, że rzeczywiście wkładaliście tam rękę i tam był tylko taki delikatny, jakby haptyczny przycisk, żeby otworzyć te drzwi. A tu jest jakby prawdziwa klamka, więc bardzo szybko się otwierają, natomiast mają jedną wadę. Są pieruńsko ciężkie. Naprawdę są tak ciężkie, że co prawda nie potrzebują dociągu, bo bardzo łatwo się zamyka je. Zobaczcie, one od razu się zamykają w aucie przedprodukcyjnym. Natomiast czuć ich ciężar, jak się je otwiera. Mniejsze dzieciaki, kilkuletnie, jak będą musiały sobie otworzyć tylne drzwi, to mogą sobie nie dać rady nie tyle z naciśnięciem klamki, bo to jest prościutkie, co po prostu z odciągnięciem tych drzwi od nadwozia. Dopiero gdzieś w tej pozycji, jak są, to rzeczywiście nabierają pewnej lekkości, tak jakby były wspomagane przy tym otwieraniu. Tak jak wspomniałem, nie sugerujcie się tym, co widzicie na zdjęciach, na filmach, w folderach, bo na żywo to auto wygląda świetnie. W dodatku, jak się odpali mu lampy, o, to naprawdę nabiera jeszcze charakteru. Dodatkowo pozostawiono tą charakterystyczną elkę odwróconą w światłach dziennych, która wygląda bardzo fajnie, nie kombinowano z żadnymi segmentami, z żadnym rozświetlaniem się. Pozostał ten, ta charakterystyczna taka klepsydra, jeżeli chodzi o Lexusa, tylko nie ma już żadnej krateczki normalnej chłodnicy. Pojawiły się romby, tutaj wlot powietrza, a góra jest po prostu spłaszczona. Całą maskę zrobiono tak, żeby powietrze odprowadzać na boki, tak żeby aerodynamika była jak najlepsza. Tylne lampy też wyglądają minimalistycznie, ale naprawdę bardzo ładnie, bo oprócz tego, że mamy całą listwę świetlną pociągniętą na całej szerokości samochodu, to jeszcze taki delikatny wzorek w romby I o ile w innych samochodach logotypy świecące nie bardzo mi się podobają, to muszę przyznać, że tutaj świecący akurat napis Lexus, niewielki, ładnie wkomponowany w tę listwę, robi, robi robotę i robi wrażenie. Egzemplarz, który tutaj stoi, ten przedprodukcyjny, ma oznaczenie trzysta pięćdziesiąt H, ale w Europie nie będzie takiej wersji, czyli w Polsce również. Tutaj mamy trzysta H, czyli dokładnie takie oznaczenie, jakie nosił poprzednik. Silnik, podstawa to oczywiście to samo co w poprzedniku, czyli dwa i pół litra, cztery cylindry, nadal wolnosący, tylko trochę go zmodernizowano pod kątem przede wszystkim najnowszych norm emisji spalin, a także tych przyszłych i pod kątem zużycia paliwa. Mówiąc krótko, postarano się, aby mniej go zużywał. Co w związku z tym zrobiono? No więc przede wszystkim postarano się, aby wszystkie części ruchome, które są w silniku, na przykład tłoki, powodowały mniejsze tarcie. Jednocześnie usztywniono nieco konstrukcję komory silnika, usztywniono również konstrukcję całej budy, a to po to, żeby ten silnik spalinowy generował mniejsze wibracje, przede wszystkim w momencie, kiedy się uruchamia. Czyli jedziemy w trybie hybrydowym, działa nam głównie elektryka, potem uruchamia się silnik spalinowy. Już w poprzednim E S-ie nie bardzo było słychać, kiedy się uruchamia. Tutaj podobno już w ogóle ma nie być słychać, kiedy się uruchamia. Dodatkowo ma być lepiej wyciszony. Efekty tego są takie, że pomyślicie, wow, to teraz to wszystko ma pewnie z pięćset kunia. No więc nie. Tych koni jest dwieście jeden, o siedemnaście mniej niż w poprzedniku. I pomyślicie, no jak to? Dłuższe auto, szersze, wyższe, cięższa buda, oni dają mniej koni, to ile to teraz będzie przyspieszało do setki? Poprzednik robił ją w osiem i dziewięć sekundy, już to nie było spektakularnym wynikiem, to teraz ile? jedenaście? dwanaście? Nie. osiem i dwie dziesiąte wersja z napędem na przód i osiem sekund wersja z napędem na cztery koła. Ten czas poprawiono o sekundę aż, a to dlatego, że wszystko to ze sobą teraz ma lepiej współpracować, a przede wszystkim więcej do powiedzenia ma mieć elektryka w tym aucie. Elektryka, która, jak wiecie, moment obrotowy ma od samego dołu, płynniej, lepiej rozwija moc i jak te newtonometry wkraczają do gry, to one przede wszystkim mają z elektryki napędzać ten samochód. Tak jakby silnik spalinowy był tu tylko dodatkiem. Mówiąc krótko, to auto ma jeszcze więcej jeździć na elektryce niż poprzednik i nawet więcej niż piąta generacja hybryd stosowana choćby w R X-ie. Oprócz wersji hybrydowej trzysta H będą dwie wersje elektryczne. Jedna o oznaczeniu trzysta pięćdziesiąt E, druga o oznaczeniu pięćset E. Ta o oznaczeniu trzysta pięćdziesiąt E będzie miała napęd elektryczny wyłącznie na przednią oś i będzie miała tylko dwieście dwadzieścia cztery konie mechaniczne.
Ale setkę zrobi tak szybko jak hybryda ta dwustujednokonna, czyli w osiem i dwie dziesiąte sekundy. Wersja pięćset E będzie miała dodatkowy silnik elektryczny, ale słabszy niż ten z przodu, na tylnej osi, więc będziemy mieli preferencję przodu, jeżeli chodzi o moc, natomiast łączna moc całego układu to będą trzysta czterdzieści trzy konie mechaniczne i chyba czterysta czterdzieści niutonometrów. I ta wersja będzie setkę osiągała w pięć i siedem dziesiątych sekundy. Akumulator będzie tylko jeden o pojemności albo siedemdziesięciu pięciu, albo siedemdziesięciu kilowatogodzin brutto. Ta różnica wynika z tego, że tutaj trzeba było umieścić silnik elektryczny dodatkowy, więc delikatnie go tylko zmniejszono, ale siedemdziesiąt pięć i siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin to już nie jest duża różnica. Oczywiście cały będzie tutaj w podłodze. Nie jest to spektakularna wartość, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że A sześć e-tron albo Mercedes E Q E mają nawet sto kilowatogodzin brutto akumulatory. Nawet B M W pięć, które jest najsłabsze w tym składzie, ma i tak osiemdziesiąt cztery kilowatogodziny, a tutaj niespełna dziesięć kilowatogodzin mniej. Nie ma się czym też chwalić Lexus, jeżeli chodzi o szybkość ładowania, a raczej moc ładowania. A tutaj nie mamy, zapomniałem gwiazd-, gniazdka, bo tutaj hybryda. Ponieważ maksymalna moc ładowania to zaledwie sto pięćdziesiąt kilowatów, gdzie na przykład w takim Audi A sześć e-tron już jest infrastruktura pozwalająca osiągnąć prawie trzysta kilowatów mocy ładowania. Natomiast zaleta taka, że będziemy mieli ładowarkę pokładową o mocy dwudziestu dwóch kilowatów. Nie jedenaście, jak w większości przypadków i u większości konkurentów, tylko w seryjnie dwadzieścia dwa kilowaty. To w warunkach domowych, jak będziemy mieli takie mocne przyłącze, pozwoli nam choćby z gniazdka siłowego naładować E S-a w trzy i pół cztery godzinki do pełna, od zera do stu procent i to akurat fajnie. A ile potrwa takie najszybsze ładowanie? E, czyli sto pięćdziesiąt kilowatów maksymalnie? Od dziesięciu do osiemdziesięciu procent w trzydzieści minut. W temperaturze pokojowej. No chyba że mieszkacie w iglo, to wtedy temperatura pokojowa wynosi zero stopni i wówczas, tę Lexus daną, daną też podaję, to ładowanie będzie dziesięć minut dłuższe i potrwa czterdzieści minut. No chyba że w iglo jest bardzo zimno, bo akurat przyszły wiatr jest minus dziesięć, to wówczas pięćdziesiąt minut. Ale będzie też miał podobno zaawansowane kondycjonowanie. Te czasy są podane w momencie, kiedy po prostu wsiadamy do auta, które stało na mrozie, czy tam przy zeru stopniach zaczynamy ładować. Natomiast akumulator będzie miał tak zwane kondycjonowanie, czyli podczas jazdy będzie miał funkcję podgrzewania. Jeżeli sobie wprowadzimy w nawigację cel, że jedziemy do jakiejś ładowarki, to on nam się podgrzeje i to wtedy potrwa trzydzieści minut, bo będzie już miał temperaturę pokojową. Za pokojową oni uznają dwadzieścia pięć stopni w Japonii. Swoją drogą musi im po, po, po dupach cieknąć przy takiej temperaturze, jak siedzą w fotelu.
Ale też będzie można to kondycjonowanie wymusić sobie ręcznie, czyli powiem, będziemy jechali, będzie mróz, stwierdzimy, a dobra, tu jest ładowarka, za chwilę to spróbuję sobie podgrzać akumulator. Wystarczy wtedy manualnie uruchomić to kondycjonowanie i akumulator sam się podgrzeje. Dużo szersze zastosowanie w półprzewodnikach znalazł na przykład węglik krzemu, który jest dużo bardziej wydajny i efekt tego jest taki, że straty energii mają być o dziesięć procent mniejsze, czyli efektywność całego napędu też ma być o dziesięć procent większa. Summa summarum zasięg w porównaniu z innymi samochodami z takim samym akumulatorem też ma być dziesięć procent większy. Tyle jeżeli chodzi o kwestie związane z techniką, z samymi napędami, z hybrydami, z elektrykami, a teraz czas przejść do bardziej miękkich tematów, takich choćby jak bagażnik, bo ten też się zmienia względem poprzednika. Tam mieliśmy litrów około czterystu pięćdziesięciu, teraz w hybrydzie mamy czterysta siedemdziesiąt pięć, a w wersjach elektrycznych nawet pięćset litrów pojemności. Nie brzmi to dumnie i godnie, jeżeli sobie weźmiemy pod uwagę, że mamy do czynienia z autem, które ma pięćset czternaście centymetrów, ale jak spojrzymy sobie na niego, to raz. Owszem, ma nieregularny kształt, ale jak na auto tego typu jest wysoki dosyć. Swoją drogą ciekaw jestem, czy to w wersji produkcyjnej zostanie czymś zakryte, bo teraz to <laughs> wygląda okropnie, a wręcz tak, jakbym wkładając tutaj walizkę miał coś zerwać albo urwać. Pod podłogą mały schowek, tutaj w tym wypadku nie na kable, bo pamiętajmy o tym, że mamy hybrydę, a nie elektryka. Natomiast też chwalą się tym, że to wszystko dodatkowo zostało wszędzie wygłuszone. Dodatkowe wygłuszenia pojawiły się w komorze silnika, dodatkowe wygłuszenia pojawiły się w nadkolach, w podłodze, w drzwiach, a także w bagażniku. Niemniej tutaj jakoś spektakularnie imponująco nie wyglądają jak na... Jak to, to wygłuszenie? Nie, to chyba jeszcze nie jest wygłuszenie, nie? Ono może jest gdzieś tam pod spodu, albo to jest, to jest przedprodukcyjne wygłuszenie. Nadal mamy zawiasy, które głęboko wchodzą do komory bagażnika, ale jednocześnie mamy też elektrycznie otwieraną i zamykaną klapę. Ona występuje w standardzie, nie wymaga żadnej dopłaty. O, i co ciekawe, mamy dwie kamerki tutaj. Jest jedna kamerka, prawdopodobnie od systemów wsparcia kierowcy, ponieważ ma na przykład hamować podczas cofania i kiedy pojawi się jakiś samochód albo motocykl, albo rower jadący z boku, to zahamować, a druga pewnie tylko do cofania i obie mają spryskiwacz, ale wyglądają jak z AliExpress. I jeszcze jeden detal, chyba przedprodukcyjny, bo nie sądzę, żeby w produkcyjnym tak to zostawili. Mamy już dwie końcówki wydechu, ale wyglądają jak z żuka. Tutaj tak, tak, tak. O, i teraz to mam wygodnie.
Do pełni szczęścia brakuje mi możliwości opuszczenia ciutkę niżej tego fotela tutaj, ale jak sobie pochylę oparcie, o, no to teraz mam naprawdę super komfortowe warunki do podróżowania i to naprawdę na długie odległości, duże odległości. Zobaczcie, nawet jak sobie dupkę cofnę w tym fotelu, to mogę wyprostować sobie nogi. Pytanie, jak teraz będzie za mną. Można powiedzieć to krótko i treściwie. Już poprzedni E S miał na tylnej kanapie dużo miejsca w porównaniu z konkurentami, a ten ich po prostu deklasuje i rozjeżdża, jeżeli chodzi o przestronność tylnej kanapy. Widzieliście, jak tam byłem przed chwilą rozwalony w tym fotelu, teraz usiadłem za sobą i mam mnóstwo miejsca na kolana. Tutaj jest go o kilka centymetrów więcej niż w poprzedniku. Mam idealnie wyprofilowaną kanapę, choć czuję, że siedzę tak jakby ciutkę wyżej niż w normalnym sedanie, bo nie siedzę na ziemi, tylko siedzę te dziesięć centymetrów wyżej niż w innych autach nad ziemią i to jest zdecydowanie czuć. Nad głową, jak na samochód, który ma taką opadającą linię dachu, też jest naprawdę super. Wystarczy, że troszkę dupkę odsunę od oparcia i już jest po prostu fantastycznie. Mnóstwo miejsca w każdym kierunku. Gdzie nie ruszę ręką, to mam kupę powietrza wokół siebie. Pod tym względem absolutnie rewelacja. Do pełni szczęścia brakuje mi jedynie troszkę więcej przestrzeni tutaj na stopy, bo owszem, mogę je wsunąć pod ten fotel pasażera tutaj, ale już nawet paluszkami w bucie nie mogę ruszyć, bo już mam je najzwyczajniej w świecie zablokowane. Co oprócz tego? Oprócz tego podłokietnik, ale widzę, że jeszcze nie skończony, tylko przedprodukcyjny, bo nie ma uchwytów na kubki. A nie, przepraszam, ma uchwyty na kubki, tylko się nie otwierają. Bo tu ma fajnie ukryte, tak jak lubię. A tutaj ma miejsce na przykład na telefon komórkowy, który możecie sobie położyć i oglądać coś podczas jazdy. Bardzo fajne rozwiązanie. Dwa gniazda U S B C. Ciekaw jestem, czy będzie trzefa, trzecia strefa klimatyzacji, bo tutaj jej nie widzę. Tutaj nie ma nic, żadnego panelu do sterowania, są tylko nawiewy, więc trzecia strefa w tej klasie samochodu zdecydowanie by się przydała. Jest rękaw na narty do przewozu dłuższych przedmiotów, takich jak nomen omen narty. I jest skóra, skóra, skóra z kangura. Niestety nie, jest to skóra sztuczna, tak zwana tahara. I nie będzie nawet za dopłatą dostępna skóra naturalna. Żadnej nappy, żadnej półanilinowej, tylko po prostu taka skóra. Natomiast jest ona bardzo miękka i jak pokazują doświadczenia nasze z innych Lexusów, gdzie zastosowano taharę, jest bardzo trwała. Nie pachnie jak prawdziwa skóra, ale poza tym, jeżeli chodzi o takie dotykowe wrażenia, to jest naprawdę fajna i powinna się dosyć dobrze zachowywać w dłuższym okresie użytkowania. Podobają mi się też takie wstaweczki, jak to, ponieważ to przypomina w dotyku skórę, ale jednocześnie ma bardzo ciekawą fakturę, takie wzory. I to jest specjalna metoda, jaką e, opracował e, Lexus, nazywa się Synthetic Leather Embossing, czy coś takiego.
I faktycznie wygląda to bardzo ładnie. Tu jest mięciutko, tu jest mięciutko, tu jest mięciutko, tu jest mięciutko. Sprawia to wszystko bardzo dobre wrażenie. Nawet ten boczek tu jest miękki, plastik pojawia nam się dopiero tutaj. I naprawdę, jeżeli chodzi o estetykę, nie ma co się czepiać. Natomiast jeżeli chodzi o kolory samej tapicerki, to będzie dostępne całe wnętrze w czerni, bieli albo dokładnie w takim kolorze, jaki tutaj mamy, czyli oni nazywają go hazel. I jeszcze jedna rzecz, którą teraz zauważyłem. Choć drzwi nie otwierają się pod kątem nawet zbliżonym do dziewięćdziesięciu stopni względem całego nadwozia, to otwór drzwiowy sam w sobie jest gigantyczny. Już nie pamiętam, kiedy w którym samochodzie tak łatwo można było wsiąść albo wysiąść. Nawet głowy nie muszę jakoś specjalnie schylać. Mega wygodne. Jeżeli chodzi o komfort tylnej kanapy, jest to absolutnie lider w swoim segmencie. I to zarówno jeżeli chodzi o przestrzeń, jak i taką ergonomię tego, tych tylnych siedzeń. Mimo że nie ma regulacji, nie będzie regulacji pochylenia oparć, to one są idealnie wyprofilowane, siedzi się tam po prostu wygodnie i komfortowo. W pakiecie multimedia dostępnym za piętnaście tysięcy złotych będzie Mark Levinson z siedemnastoma głośnikami. Jednocześnie ten pakiet będzie zawierał kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, wyświetlacz head-up i cyfrowe lusterko. Natomiast standardem jest podświetlenie ambiente, które mi się podoba, bo zostało pięknie ukryte. To nie są widoczne listwy, nie ma ich nigdzie tutaj na podszybiu, tylko ładnie oświetlają właśnie te boczki, które mają taką fajną strukturę i fakturę, więc efekt tego wizualny może być fajny i nawet te Marki Levinsony tam świecą tam za tą tkaninką przyjemną, trochę tak jak jest w Mercedesach z Burmesterem, tylko tam ten Burmester jest bardzo na widoku, te głośniki są chromowane, takie błyszczące, srebrne i całe świecą. Tutaj jest to bardziej subtelne i ta subtelność mi się tutaj podoba. Wnętrze też nie przypomina żadnego z dotychczasowych Lexusów. Zaprojektowano je w myśl filozofii zasady Clean and Tech, czyli ma być czysto, minimalistycznie, ale technologicznie, nowocześnie. Na przykład z nowoczesnych rzeczy mamy tutaj taki panel, który nazywa się Hidden Switch i to oznacza, że jak silnik jest wyłączony, nie ma nas w aucie, to to jest gładziutkie, nic tu się nie świeci. Zaczyna się świecić dopiero w momencie, kiedy uruchomimy silnik. I te przyciski paradoksalnie są fizyczne. To nie jest tak, że one są haptyczne. Normalnie jak je naciskacie, to czujecie, że tam pod spodem i następuje kliknięcie i to jest super, bo jest bardziej naturalne w odbiorze. Z rzeczy nowoczesnych czternaście i cztery dziesiąte cala ekran, ale ma aż czterokrotnie większą moc obliczeniową niż ten w poprzednim E S-ie, ale w końcowej fazie, czyli po faceliftingu, kiedy już mieliśmy nowe multimedia. szesnaście gigabajtów ramu i dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pojemności. Działa rzeczywiście bardzo szybko, ani na chwilę się nie zawiesza. No i ma też na przykład nowe funkcje pod tytułem choćby takie widgety, które można sobie zaprogramować, wstawić tutaj to, co chcemy.
Mapy te wbudowane dostały wsparcie Google Mapsa, a nawet dostały wsparcie TomToma, a to oznacza, że mamy tutaj fotoradary, miejsca z odcinkowymi, o, odcinkowym pomiarem prędkości i można nawet wprowadzać swoje własne, czyli jedziemy, widzimy jak jadąc, że gdzieś mamy po drodze jakiś fotoradar, klikamy, zaznaczamy, inni użytkownicy też to widzą, nie tylko Lexusów, ale korzystający choćby z map Google'a albo właśnie z funkcji TomToma. Asystent głosowy, który tutaj jeszcze nam nie działa, ma obsługiwać dużo więcej rozbudowanych funkcji, czyli nie tylko włącz mi ogrzewanie fotela, zwiększ temperaturę, zamknij okno, ale nawet podaj mi proszę najnowsze notowania giełdowe takiej i takiej spółki, albo sprawdź mi status lotu takiego i takiego z takiego i takiego lotniska. Więc ma być zdecydowanie bardziej takim wsparciem dla kierowcy A I-owym niż tylko prostym asystentem do obsługi systemów w samochodzie. Nawet będzie można go poprosić, żeby podzielił nam, nie wiem, szesnaście na dwa i podobno takie obliczenia wykona. Jeżeli chodzi o estetykę, naprawdę mi się tutaj podoba. Świetne, wreszcie coś innego. Te cyfrowe zegary, które mają dwanaście cali, fajne są, bo nie są po pierwsze kwadratowe, tylko tutaj tak ładnie ścięte. Po drugie są umieszczone w takiej fajnej budce bez daszka, która jest obita dookoła bardzo przyjemnym czymś w rodzaju mikrofibry. I ona jest przyjemna w dotyku. Tutaj jest wszędzie miękko, ta wstaweczka jest fajna, taka delikatna, malutka krateczka. Tutaj jest listwa LEDowa. No jeżeli chodzi o materiały, to powiem Wam, że nawet tam, gdzie jest plastik, to ten plastik jest innej jakości. Stukacie w niego, dotykacie go i mówicie, takie kurde, mocne, dobre, plastikowe premium. Tutaj wybierak do zmiany przełożeń, tu dwa, dwa gniazda U S B C. Szkoda, że jest tylko jedna ładowarka indukcyjna, tutaj mogłaby być druga. Tutaj jest roletka do zasłaniania tego wszystkiego, podłokietnik otwierany na dwie strony. Tutaj dodatkowo jeszcze jedno gniazdo U S B C, a nawet gniazdo H D M I, nie wiedzieć po co, co my tutaj chcielibyśmy wyświetlać. Wracając jeszcze na chwilę do multimediów, no to oczywiście Apple CarPlay bezprzewodowy, Android Auto bezprzewodowy, ale będą też aplikacje do streamingu muzyki, muzyki już wbudowane, takie jak choćby Spotify. Kierownica. Kierownica ma śliczne przyciski i bardzo ładne logo, chociaż jeszcze widać, że to centrum tej kierownicy, serce pochodzi z wtryskarki, bo jest po prostu plastikowe. Natomiast to, co mi się nie podoba w tej kierownicy, to zdecydowanie ekologiczna skóra, którą została obszyta, bo to jest trochę jakbym trzymał w rękach linoleum. Więc mam nadzieję, że to też jest efekt egzemplarza przedprodukcyjnego i w wersjach produkcyjnych to będzie bardziej przypominało naturalną skórę, bo teraz absolutnie tak nie jest. Plus za brak piano i to gdziekolwiek. Piano, które jak wiemy się kurzy, brudzi, niszczy, wszystko robi.
I wygląda ładnie tylko przez pierwszy tydzień użytkowania, a później mamy go dosyć. Tutaj jeszcze jest taka fajna półeczka pod spodem tej wiszącej konsoli i nawet ta konsola, jak na wersję przedprodukcyjną, została dobrze zrobiona, zmontowana. Jak tu trzymam kolanko, to mam miękko, bo to jest obite tą skórką Tahara. Piękne pokrętło do zwiększania, zmniejszania głośności. Podoba mi się tutaj we wnętrzu ten minimalizm, te ekrany, to, że jest znowu trochę inaczej, chociaż też trzeba to głośno powiedzieć, luksusowo, ale nie leksusowo. E S jako pierwszy model w gamie dostaje też czwartą, zupełnie nową generację systemów Lexus Safety System Plus. To oznacza, że na przykład radary i kamery są w stanie teraz wykrywać nie tylko linie na drodze, ale krawężniki, barierki, słupki, przeszkody drogowe, nawet wysepki. Czujniki martwego pola będą widziały nie tylko samochody, ale nawet rowerzystów i motocyklistów. Te kamery i radary z przodu mają też dużo większy zasięg działania i dużo większy kąt widzenia. Efekt tego jest taki, że mają widzieć nie tylko samochód jadący przed nami bezpośrednio, ale też samochód jadący przed tym samochodem przed nami. I zapytacie po co? Choćby po to, że jak jedziecie na aktywnym tempomacie, to żebyście mogli dojechać bliżej samochodu, który jest przed wami. Czyli ustawiacie sobie najmniejszą odległość i ta odległość względem poprzednich Lexusów i poprzedniego E S-a zostanie skrócona. I zapytacie po co? Przecież taka jazda na zderzaku jest niebezpieczna. Ale jednocześnie poprawiono zdecydowanie działanie wszystkich systemów reagujących na przykład na ewentualne hamowanie auta przed nami. Wyobraźcie sobie, że będzie tutaj coś takiego jak Dynamic Radar Cruise Control, czy coś takiego, D R C C, jeżeli się nie mylę. Będzie to działało tak, że jak go sobie włączycie w trybie Eco i będziecie jechali blisko samochodu osobowego przed wami, to ten radar wam będzie pokazywał jeden zielony listek. Ale jak pojedziecie za tirem, to będzie wam pokazywał cztery zielone listki, że jedziecie zajebiście, bo teraz oszczędzacie paliwo i to jest ekonomiczna jazda. No super ekonomiczna i ekologiczna przede wszystkim dla pasażerów, szczególnie jak jedziecie za dwudziestoletnią Skanią z, z towarem. Naprawdę bardzo ekologiczne jechanie za taką Skanią i wdychanie tego wszystkiego. Nawet te filtry w samochodzie nie dadzą sobie ze wszystkim rady. Ale jest, jest takie rozwiązanie. Pamiętajcie, cztery zielone listki, jazda na zderzaku, tempomat zadba, zadba o całą resztę. No, taka śmieszna ciekawostka, natomiast rzeczywiście, jeżeli chodzi o resztę systemów, to Lexus zapewnia, że to będzie półautonomiczna jazda, płynna, idealne trzymanie się w pasach ruchu, nawet w momencie, kiedy będziecie musieli ominąć jakąś wysepkę na drodze. Cena? A sprawdźcie se sami, bo tam wszystko tak się zmienia, tam są takie różne wygibasy, tutaj jest przedpremiera, tam jest potem po premierze, potem jest jeszcze w czasie premiery, każda cena inna. Jedno jest pewne, wersja wyposażenia będzie tylko jedna tym razem. Nie będzie już żadnych biznesów, e, kombinacji, będzie tylko prestiż i do tego prestiża będzie można dokupić pakiet multimedialny. Jego cena akurat pewnie się nie zmieni i to piętnaście tysięcy złotych na tę chwilę i w tym pakiecie jest to, co Wam mówiłem, czyli Mark Levinson siedemnaście głośników, wyświetlacz head-up, kamery trzysta sześćdziesiąt stopni i cyfrowe lusterko, a już podstawowa wersja, ta Prestige, jest naprawdę nieźle wyposażona, bo ma tą Taharę, ma wentylowane fotele, ma podgrzewane fotele, ma wszystkie te ekrany, które widzieliście, te wszystkie nawigacje, e, oczywiście bezkluczykowe dostępy, elektryczne fotele, jeden i drugi, ten osiem kierunków regulacji, tamten z pamięcią, coś tam, sroś tam. Dziękuję bardzo, to był Lexus E S.